Dzisiaj pokażę Wam, jak się blokuje kubek. Oczywiście robi się to tak, o, bardzo prosto. Tutaj jest pętelka. Tu jeszcze jedna pętelka. No już prawie, prawie jesteśmy w domu. Zrobimy sobie jeszcze tylko tak, tak i tak. Proste, nie? Z takiego tutoriala to aż chce się człowiek uczyć, prawda? No cóż, nie. Niestety takich tutoriali w internecie jest sporo, takich o dyskusyjnej jakości. Ja spotkałem ich dość dużo. Czasem są to tutoriale, które są zwyczajnie źle nagrane, na których nic nie widać. Czasem są to tutoriale, które pokazują najzwyczajniej w świecie rzeczy niebezpieczne. Dlatego jak się przy tym ustrzec, jak to weryfikować, jak to sprawdzać, być może dla kogo są takie tutoriale w internecie, bo uważam, że nie dla wszystkich. O tym w dzisiejszym odcinku. O tym, jak zablokować kubek w zjeździe, będzie w dalszej części materiału, a w tle widzicie przebitki z ostatniego okotwiania mojej miejscówki. Zacznijmy od tego, że YouTube jest miejscem, w którym można nauczyć się bardzo wiele. Można nauczyć się bardzo wiele bardzo przydatnych rzeczy. Tak samo można trafić na rzeczy, które mogą się okazać nieprzydatne bądź niebezpieczne. A kiedy szukamy informacji na przykład na temat budowania highline'ów w Yosemitach, proszę bardzo. Budowania highline'ów na przykład w ratownictwie, super, wszystko, wszystko jest. Czy static blocks w canyoningu? Nie ma problemu. YouTube jest bardzo bogaty w takie treści, szczególnie YouTube angielski, bo naszym, na naszym polskim podwórku nie ma tego dużo, ale jak najbardziej da się rzeczy wyszukiwać, trzeba po prostu wiedzieć, czego się szuka. Niestety tutoriale internetowe nie są dla wszystkich. Mam tu na myśli szczególnie osoby, które nie mają nic wspólnego z tym pięknym sportem, z, w zasadzie z linami, ze wspinaczką i tak dalej. Dlatego, że uczenie się tego od zera w internecie, no to może być niebezpieczne. Dlatego osobiście polecam chociaż skorzystanie na początku z jakiegoś rodzaju kursu, który pomoże Ci poznać budowę, budowę lin, budowę stanowisk, w zasadzie takie podstawowe rzeczy, jak się zakłada uprząż, jak się obsługuje podstawowe przyrządy, podstawowe węzły, jaka jest różnica między statykiem a dynamikiem. No, ktoś, kto chciałby uczyć się w internecie, to chociaż takie rzeczy powinien znać, nauczyć się być może u jakiś, jakiegoś instruktora certyfikowanego.
To jest dokładnie mój przykład, kiedy pojechałem na kurs w skały i tam takie podstawowe manewry linowe yy, no, nauczyłem się i dzisiaj uczę się praktycznie już tylko z internetu. Prawdopodobnie jest to uczenie się dłuższe, bo jakby mi ktoś to pokazał, to pewnie przyszłoby mi to szybciej. Niektóre rzeczy, takie protipy pojawiają się tylko i wyłącznie u, u instruktorów i tego nie da się w internecie wypatrzeć, no ale za to jestem w stanie dogłębniej poznać temat, kiedy popełniam ileś tam błędów i staram się ich popełniania dalej unikać. Zdecydowanie największym plusem no, nauki na YouTubie, oglądania tutoriali na YouTubie, no, jest możliwość poznania nowych rzeczy z zupełnie innych dziedzin, tak jak na przykład będąc wspinaczem patrzę na techniki zjazdów z canyoningu, żaden kłopot, mogę sobie to zobaczyć, mogę je poznać na, no, na YouTubie, zobaczyć jak, to, jak one wyglądają, jak się je realizuje, być może wpleść te techniki do swojego treningu i, i to jest jeden z tych głównych plusów. Drugi to jest odświeżenie sobie pewnych wiadomości, które już raz kiedyś poznaliśmy, no być może mało z nich korzystaliśmy. Na przykład ktoś, kto ma pierwszy poziom I R A T y i musi sobie zrobić refresher, czyli taką recertyfikację. Być może sobie zobaczy, przypomni sobie, jak wyglądają te podstawowe manewry. Mówię być może, bo nigdy I R A T y nie miałem. Może, może ktoś właśnie w takim celu obejrzeć sobie filmy związane z podstawowymi manewrami w dostępie linowym. Ostatnim, takim, który mi na szybko przychodzi do głowy plusem, to jest no, możliwość podzielenia się z kimś, yy, z jakimś pomysłem związanym właśnie z linami. Mogę ja nagrać komuś, coś wysłać, tak jak to robię dziś. Może znalazłem coś, co ktoś nagrał i jest to dla mnie ciekawe, mogę wysłać moim znajomym coś ciekawego. Ogólnie YouTube to jest super platforma do, do dzielenia się wiedzą. No niestety, prócz tych wszystkich plusów, to trzeba sobie powiedzieć o minusach oglądania takich tutoriali, bo cóż, nigdy nie wiemy, kto stoi za tą kamerą, kto to opowiada. Być może jest to ktoś, kto nie ma większego pojęcia na temat, o którym mówi. Może to jest po prostu jego jakiś pomysł, który on sobie postanowił nagrać i dla śmieszku wrzucił w internet. A ktoś, kto nie potrafi zweryfikować danego źródła informacji, wcieli tą informację w życie.
Myślę, że takie rzeczy rzadko się zdarzają, ale nie wykluczam tego, że takie rzeczy rzeczywiście mogą się dziać. Należy też zwrócić uwagę na to, co osoba prezentuje w swoim nagraniu, w swoim filmie, czy tak na pierwszy rzut oka lub na chłopski rozum, czy to, co ten ktoś pokazuje, to może być bezpieczne? Na przykład jak oglądałem film o sposobach zjazdu na ósemce, no to pojawiły się opcje, które nie do końca uważałem za bezpieczne, a ktoś to postanowił opublikować. No i poniekąd wziął na siebie ryzyko, że ktoś może z tego skorzystać. Dlatego w większości filmów związanych z aktywnością linową zawsze będzie disclaimer na początku, tak samo jak jest u mnie, że cóż, lepiej tego nie powtarzać. No, jeśli chodzi o weryfikację danych filmów, danych autorów, jeśli chodzi o tutoriale, no to czasami, w zasadzie w większości jest to kwestia intuicji, bo kiedy mamy jąkającego się jakiegoś dziwnego gościa, który pokazuje na przykład jak zjeżdżać na linię, która nie ma nic wspólnego ze współczesną liną wspinaczkową, czy tam jakąkolwiek inną, tylko jest to jakaś lina, nie wiem, żeglarska, czy jakaś inna, no to oczywiście nie ma o czym mówić. Ale kolejna rzecz, czy dana osoba może stoi za jakąś organizacją, być może publikuje na kanale nie o nazwie X Y Z, tylko na przykład Polska Szkoła Super Ekstra Wydajnego Zjeżdżania na linie. I to już tak brzmi bardziej legitnie niż kanał X Y Z. No i teraz to, co jest dla mnie ważne, yy, chciałbym Wam pokazać na przykładzie kubków, jak, na ile szczegółów trzeba zwrócić uwagę przy oglądaniu tutorialu. W tym wypadku będzie to tutorial zablokowania kubka w zjeździe. No cóż, pokazuję Wam dwa kubki, które są w moim posiadaniu i oba różnią się od siebie tak znacznie, że jeden jest bardzo łatwy do zablokowania w trakcie zjazdu, a drugi jest z kolei bardzo trudny, tak trudny, że na początku w ogóle nie potrafiłem tego zrobić. No ale kwestia trochę praktyki, trochę grubszej liny i jakoś to poszło. Widzicie, że zielony kubek ma rowki na liny, trochę głębsze, te ścianki są trochę wyższe, ogólnie są te rowki bardziej w takie w kształcie U, litery U. Ta lina tam ładnie się zamyka i powstaje całkiem solidne tarcie, które pozwala na kontrolowany zjazd i łatwe blokowanie tego przyrządu. Z kolei w pomarańczowym kubku, no cóż, te rowki tam są w kształcie litery V i to takiej dość mocno rozwartej, kiedy to tarcie jest raczej nieduże i zablokowanie tego kubka jest no, przez to mocno utrudnione.
Dodatkowo w przypadku obydwu tych kubków średnica liny ma znaczenie. To znaczy mogę na tutorialu pokazać blokowanie kubka na linie dziesięć i pół. Oczywiście blokowanie przyrządu przy linie na przykład osiem milimetrów będzie zupełnie innym zadaniem. Będzie dużo trudniejsze przede wszystkim, bo to tarcie jest dużo mniejsze. Dlatego oglądając taki tutorial sprawdź, czy rzuć okiem, być może mówi o tym instruktor, być może nie, jakie liny używa, jakiego konkretnie modelu przyrządu używa. One mogą się różnić i to mogą się różnić znacznie. Kolejną sprawą jest to, czy dany instruktor, czy tam prezenter, czy ktoś, kto ten filmik yy, przedstawia, w jakich, w jakich warunkach korzysta z danej techniki. Czy jest to stanie sobie pod ścianą, kiedy lina nie jest praktycznie w ogóle obciążona, czy być może jest to pełny zwis, gdzie tam jest dwudziestometrowa lufa pod tym człowiekiem i no cóż, prawidłowe wykonanie tej, tej techniki zagwarantuje mu dalsze zdrowe życie. Czy, czy to jest po prostu takie stanie sobie pod ścianką i w zasadzie to stoję na ziemi, nic mi nie grozi, mogę sobie tak szybciutko pokazać. A to takie blokowanie kubeczka jest przecież łatwizna, nie? Wszystko jest łatwizną, dopóki nie ma się gęby nad przepaścią. Dobra, teraz koniec mojego gadania. Zobaczycie, jak blokuje się kubek w pełnym zwisie, kiedy ma się jeszcze kilka metrów pod sobą w pustej przestrzeni. Jestem teraz w pełnym zwisie i to, żeby zablokować teraz ten kubek, muszę złapać sobie tutaj, w pobliżu tej krzywki trochę pod nią, mocno ścisnąć całość, tak żeby zablokować linę. Puściłem teraz tutaj już na dole, tak drugą ręką wsadzam pętelkę do środka, do karabinka, który jest pod spodem. Wybieram sobie tą pętlę, troszeczkę ją powiększam i wkładam rękę do środka. Wyłapuję luźny koniec liny i zaciskam go w ten sposób. Dzięki temu już jest przyrząd wstępnie zablokowany, ale jeszcze z tą pętlą trzeba zrobić taki numer, że trzeba ją zawiązać tutaj w postaci kluczki u góry. O. W ten sposób jest kubek zablokowany. W drugą stronę, żeby go odblokować, odwiązuję sobie tą kluczkę i od tego momentu trzymam z powrotem już kubek.
Wybieram luźny koniec liny. Teraz wybieram go, wybieram, wybieram. Na samym końcu troszeczkę mocniej trzeba szarpnąć. Wtedy ta pętelka się skończy. O. I kubek jest znowu gotowy do zjazdu.